Want the whole crew, shawty break. When the money talks, what is there to say? Blow away, watch it blow away.
Po pierwsze, to jest tylko gra. Tak, to nie jest realne życie, no ale dobra. Idąc dalej, te hasło brzmi tak dziwnie, że aż zdziwiło mnie, jak ogromna liczba ludzi go używa. Rozumiem, że nie jestem fair w stosunku do przeciwników, lecz gdy nie są tego świadomi, to jak to mówią, czego... Na koniec tylko chciałem powiedzieć, że cheaty to badziewie, choć brzmi to jak hipokryzja, ale niestety taką samą opinię mam o Valve'ie oraz systemie VAC, bo to społeczność musi odwalać całą robotę, by wyeliminować cheaterów. Nie namawiam do używania tych programów i nie będę tego polecał, bo naprawdę nie zyskacie żadnego skilla przez to, a tylko stracicie konto prędzej czy później.
Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble!
Będzie zabawa, no to jest dobrze, ciekawe czy damy radę. HVH, znowu cheat versus cheat. Motherfucker. Cholera, nie wiem, na razie musimy zrobić tak. Strzelam w ścianę, znaczy w podłogę na początku, więc zapraszam na moje demo.
Cebula, cebula, cebula.
Dawid Szewczyk się Michałowi, o Boże, ja tego nie czytam.
No super, fajna jest.
Dorota Szewczyk wpłacił 5. 00 ZEU Dawid Szewczyk z się Michałowi mu Pederylowi. A Rusek Larissa Spiner jest taką dziewczynką, że Dawidowi łysy z Brazer aka.
Dałem niewystarczające dowody, pozdro Kacper Turek, dziękuję. Dobra, spróbujmy to zrobić. Mówią, że nie pogram sobie dzisiaj. No to jazda. Znów Bagban wpadł, więc chodź na Dusta, bo ranga spadła. Zobaczymy, czy nie pogram dzisiaj. No, zabij mnie. Najwyżej cię wypieprzą z meczu potem. Także sobie chyba pogramy, co? Mam demko na Italię, ale z tym cheaterem, co by w przeciwnej. A tamtemu w przeciwnej to dawaj, że ten. Dawaj bana, normalnie. Może go zbanuję na meczu, ale będą jaja. Dawaj normalnie. O, wchodzi. Są odpaleni ładnie. <laughs> Próbują mnie tu trollować. Widzę ledwie żywy, headshot ledwie żywy.
Weź to skończ albo zabij mnie. Strzelają do mnie jak do Harambe. Ile razy to bagno próbowało zabić mnie. Zaraz
Więc chodź do tańca. Ła, ma spinbota. Ma spinbota. On nie umiał grać, idiota, to nie hax. No jak nie hax? Mam cię na demku, już to masz reporta od razu. Luzik, spoko. Ale dziękuję moim widzom, którzy mnie nie zgłaszają. Na palcach hal. W twojej przeróbce jest za dużo basów. Nie, co ty. To jak będzie zmiksowane, to będzie zajebiście brzmieć. Oj, coś mi się zepsuło. Ej, coś mi się zesrało. Nie wiem, czy to przez Airstacka. Już wcześniej też tak miałem. Albo to oni. Albo oni. Podskocz? Aha, czyli jak podskoczę, to będzie lepiej, tak? Dobra, już i tak zrąbałem, bo...
Ufam jedynie nagrobkom. Jak ci na pierwsze wybierają lider, często na drugie ci dają samotność. Jak jaram w to opuszczam szybę. Jak zjada smutek, to opuszczam głowę. Nieraz się na niej miewało mieć lipę, choć niby na zdjęcia zerkając nie powiesz, co? Czy z połowy jestem martwy, gdy nie bolą głowy takich jak ty mi urywa łeb?
Dobra, no i teraz lecimy z koksem.
Ja mam ukrywać je? Słyszę więcej, widzę więcej i to trochę ciężkie dla mnie, odkąd wiem, bo mi kurwa pęka serce i to dzieje się codziennie, jakby
Uciekam, uciekam od widzów, bo mnie trolują. Także mnie nie dogonią bez cheatów. Bany hopuj, no właśnie. Trzeba, trzeba. O kurde, gościu się ładnie kręci. Dobra, też się trzeba zacząć kręcić. Zacznę strzelać w podłogę, bo właśnie wiem, że nie strzelam w podłogę. A nie, ja się kręcę. Kresik, to ja gram z widzami, kto pierwszy, ten lepszy. Teraz. Bo tutaj ban nie wchodzi, nie wiem dlaczego. Masakra. Czyli wiem dlaczego mniej więcej. Dlatego, że... Tururu, tu, tu, tururu. Wiem, że 6 łapek jest, widzę, dziękuję.
Dobra. Pyk. Dobra. No i mnie zabił widz. Także spoko, jeszcze raz mnie zabije i go wywalą, więc jest luzik. <laughs> Ale trolują i to ostro. Nie reportować, może umrze z wycieńczenia, no.
Bo biało jest wszędzie, na twoim osiedlu,
Pierwszy mecz, który dzisiaj przegram. Pierwsze HVH, które przegram chyba dzisiaj.
Ty stoisz w kolejce.
Chociaż